Mają.
Sorry, Michał, <laughs> ale
No właśnie mówię, że ja pierdolę, nie?
ale nic na to nie poradzę.
Jak można tak długo szczać?
Już sam, już sam zacząłem z tego mówię ten.
Marek, lejesz pół godziny. Z całym szacunkiem.
No co mam ci poradzić tutaj?
Zacząłeś sikać, jak ściągałem zestaw, nabiłem koszyk, zmieniłem kulkę robaki, a ty cały czas lejesz.
Co mam ci poradzić, że kurwa ty tyle leje?
Człowiek, jesteś jakimś terminatorem, że masz taki pęcherz?
No kurwa. Wylewa się ze mnie ten, wszystko. Opa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej relacji. Dzisiaj leszcze znowu. Byliśmy, byłem tutaj z Markiem na tym miejscu tydzień temu. Bardzo fajnie połapaliśmy takich leszczy w przedziale od pół do dwa i pół kilo. No i dzisiaj chcemy spróbować połapać ich jeszcze raz. Na razie jestem sam, Marek dojdzie za jakieś pół godziny. Ja właśnie jestem na etapie rozkładania się. Także na początek może dwa słowa o sprzęcie. Dzisiaj do wędkowania wziąłem sobie jedną wędkę. Jest to Sonic Xtractor Specialist. Podpiąłem sobie pod to też kołowrotek Sonika. Żyłkę mam tutaj nawinioną, nawiniętą Shimano Technium. I to jest żyłka zero dwadzieścia osiem. Podajnik Koruma sześćdziesiąt gram. To jest opcja sprzętowa. Teraz tak. Do nęcenia. Tutaj mam zanętę Sonu Bites Natural Green. Dosłownie dwie garstki peletu ósemki jest do tego wsypane. I pelet jest aromatyzowany na karmel. Mam też kukurydzę w puszce i białe robaki, które będę dodawał do zanęty. Te grube frakcje są po to, żeby właśnie zatrzymać te największe leszcze i zachęcić je do żerowania. Do łowienia yy, znowu yy, będą waftersy, Chocolate Orange. Tutaj mam takiego miksa różnych małych kulek. Opcja śmierdząca, czyli tuńczyk od Mainline'a. I jeszcze mam toksiki od Osmo, które mi zostały z bodajże z zeszłego roku. A i też znalazłem przypadkowo, to jest bodajże Fiuka Bites. Też wziąłem, zobaczę, no może będzie brało, przynajmniej zużyję to. Plan na łowienie jest taki, że na start podam pięć koszyków. Później będę przerzucał co około dziesięć minut. Jeżeli przez pierwszą godzinę nie będę miał brań, nie będę miał żadnych wskazań, dorzucam dziesięć koszyków. Znowu około godzinki łowienia kolejne dziesięć koszyków. Ostatnio ryby zameldowały się po około dwóch godzinach.
Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Dzisiaj w ogóle nie widzę żadnych spławów. Na sto procent jest szczupak, bo tutaj gania, ale mam ze sobą kasta, także jak będzie nam dokuczał, to go odłowię. No i trzeba czekać na te leszcze. Zobaczymy, może się pojawią. Tak jak powiedziałem, na start pięć podajników. Nie gruntuję w ogóle, tutaj ten odcinek bardzo dobrze znam. To jest miejsce, na którym łowię praktycznie co drugi dzień. Wiem dokładnie, w którym miejscu jest dół, w którym miejscu są spady. Łowił na głębokości około trzech metrów. Hmm. Tutaj bliżej mojego brzegu mam głębiej o wiele, bo tutaj prawie jest pięć metrów. Ale obawiam się, że tutaj blisko mnie będzie, będzie mi przeszkadzał szczupak, który z reguły jest ustawiony. Tutaj jest taka rafa, idzie wzdłuż, o właśnie pogonił. Tutaj idzie wzdłuż e, rafa kamienna i one stoją na tej rafie. Tam są bardzo duże głazy, które są najprawdopodobniej pozostałością po umocnieniu brzegów. E, I one stoją między tymi głazami. To jest zaczepowisko, tam leży dużo jakichś gałęzi. One sobie tutaj siedzą i właśnie patrolują ten dołek i tutaj wypłycają. Ja chcę się stąd odsunąć, żeby mi tutaj właśnie te szczupaki nie wjeżdżały. One jeżeli będą, to będą nam obcinać ryby. Tak jak zwykle to się dzieje. Ale to wystarczy odłowić dwie, trzy sztuki, jeżeli będą. Może jeden będzie taki rozbójnik. I potem już będzie łatwiej. Na start dwa robaczki na bagnecik i malutki waftersik. Bardzo spokojne otwarcie, płoteczka taka dwadzieścia centymetrów co najmniej. Wyszła na kukurydzę. Spróbujemy znowu kukurydzkę. Jest bardzo wolne otwarcie generalnie. Ostatnio było mocniej weszły w temat, szybciej się wkręciły. Były te okonie, płoteczki więcej, a teraz ile? czterdzieści minut. Pierwsza ryba. Były brane. Pierwsza kilóweczka na kukurydzkę. No, odpływasz.
Ożył, dobra.
Siedzi.
Siedzi. Leszcz.
Tak?
No.
Jest kopacz?
Kopacz.
Na kukurydzę?
Na pęczek robaków. Nie jest duży, ale jest.
Ale jest.
No nie byli szkodliwi.
Hmm.
O, trochę wie, może być większy kopacz, może być większy leszcz.
Kopacz. Pa, jak coś goni ryba, pa. W powierzchni.
No. Dobra, ja to się podniosę. Będzie chyba większy leszcz, znaczy większy leszcz. Dobra, rybka. Rybka numer dwa. Około półtorej kilo.
No gdzie, Michał, to przecież...
Jest tyle wskazań, że nie wiadomo co robić. A mówię, to zacinanie takie, to, to jest zacinanie w pusto, bo one...
No, no, no i był. No, no ale to, to, to co z tym zrobisz?
Branie tu masz. Było coś, bo poczułem, ale
Po prostu dzisiaj nie biorą pewnie. I tyle.
spróbuję jeszcze z nogi łowić. Może chodzi właśnie o to, żeby wcinać.
Siedzi.
Siedzi. No, już wiem, już wiem, które trzeba, ale to jest sporszy kopacz. No, stawia się.
Na kukurydzkę i robaki.
Tak. Cały czas łowię kukurydza i robaki i wiesz. Dwa robaczki i kukurydza i daje efekty. A? No. Takie coś podawane im zaczęło smakować. Kolejna ryba z rzutu. Też ładny jest.
O, ten większy będzie.
Może być większy. W końcu udało się złowić leszcze, po którego przyszliśmy.
Które, których jest tu dużo więcej.
Tak, których jest tu sporo więcej.
Tylko po prostu nie biorą.
Albo dopiero teraz przyszły. Nie chcę go dotykać za bardzo, pokażę wam przez siatkę może. Albo pokażę wam w siatce.
Czekaj, to jak ta.
No, w tarce. Ryba z trzy kilo, mięciutko.
No, dwa, dwa i pół, dwa kilo.
dwa i pół. Ale już ten purchle mu rosną na ogonie.
Ta. To w ogóle nie stawia, nie?
No, ale od razu było czuć, że jest ciężki po prostu. One inaczej walczą, nie? On po prostu cielskiem idzie w dół. Mniejszy jest chyba od tamtego. Ale też już też ładny.
Ale też ładny.
Ty, i na ten, na waftersa. Nie przeszkadza.
Mówię, ty masz cięższy koszyk, ten mi to...
Dłuższy przypon mam przede wszystkim.
Ta, no ale cięższy koszyk.
Teraz się obudził.
Mi brakuje jednak ten, bo to... Tego trzeba klepać.
Kolejna rybka.
O.
No, coś się musiało stać. Dobra. Bez dotykania. Kolejna ryba. No dwa ponad kilo leciutko.
No, taki
I to jest trzeci pod rząd z tych dużych, nie?
No. Mówię szybko.
Ryba w dobrej kondycji.
Dlatego jakby były u nas zawody, to by było niesprawiedliwe.
No.
<laughs> Jakbyś wiedział, gdzie pójść, nie?
Podejrzewam, że one występują na całym tym odcinku rzeki. Tylko na, trzeba by inaczej je nęcić.
No, no jak mi to łowienie tam u góry, nie?
No.
Bardzo mały leszcz.
Marek leszczyka teraz holował. W końcu.
Podniosę?
Znowu nie wziąłeś podbieraka.
Mam podbierak.
Masz podbierak?
Masz, masz podbierak. Siedzi.
Siedzi.
O. Oj, oj.
Tym razem taki maluszek. Z pół kilo. Może troszeczkę więcej. Pokażę Wam, jak, na, jak nabijam towar, jak podaję. Rzucam dosłownie kilka takich świecących peletów, trochę kukurydzy, szczyptę robaczków i to idzie do podajnika. Tutaj jeszcze jest w zanęcie pelet osiem milimetrów. I taki czopek leci do wody i przynosi to jak na razie fajne efekty. Następny lech, taki z półtorej kilo do dwóch kilo. Ładny, brązowy. Taki druciarz.
O. Jest grubka.
Patrzcie, moi drodzy, te brania są takie. O, teraz było.
Widzisz?
Nie, nie, siedzi, siedzi, siedzi. Nie biorę do rąk. Bardzo ładna ryba. Kolejna ryba. Nie wiem, która z kolei.
Trzecia.
Trzecia. Od końca. Zanęty coraz mniej.
Ale ile mam zanęty, tyle wyrobię. Powiem tak, ostatnio było dobrze, na razie teraz jest zajebiście.
To nie?
No.
No kalderowo po prostu.
I jeszcze najlepsze jest to, że Marek nie łowi, to już w ogóle.
A co no?
Bo nie chce mu się zrobić zestawu, kurwa, jak człowiek biały.
<laughs> Nie. Nie.
Tylko wymyśla swoje.
Ja to powiem mówię.
Jeszcze parę jak będzie takich.
O, siedzi coś.
Siedzi? O, kopacz.
No to mały. To będzie najmniejsza ryba dzisiaj.
Tak jak ja wczoraj piorko, nie?
O, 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 chyba szczupak go zaatakował. <laughs>
Coś się zagotowało.
Leszczyk.
Bierz go, Marek, wiem co ty kombinujesz.
Chodź tu. Podniosę go.
Co tam?
Pa, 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 pa.
Tak, jest już. No, po dwóch szczęśliwych spinkach przy brzegu ze ślimakami go zdjęliśmy.
Piąty.
Piąty.
To jestem piąty. Wcześniej był szósty, teraz już piąty.
Kolejny piękny, gruby leszcz.
Piąta ryba.
Piąta ryba.
Klątwa piątej ryby, nie?
Tak. Dzisiaj nie wiem, jaka klątwa działa, ale niech działa jak najdłużej.
<laughs> Nie?
Tak. Yy, od jakiegoś czasu zacząłem łowić na yy, kulkę toksika i w każdym rzucie jest braniec. Dosłownie co parę, yy, co parę minut. A została mi paczka, to jest gdzieś sprzed dwóch lat.
Tak, a mi biorą...
A ja dostałem te, te kulki dostałem od tego, od Dawida Moski w prezencie. Dał mi takiego secika.
Tak, a mi biorą tak samo jak tobie. Tylko że mam dalej, i co?
Dzisiaj, dzisiaj Marek jest transłowiący.
Tak. Mam brania.
Tak.
<laughs>
Chuja łowi, ale identyfikuje się tak, tak, że łowi.
Tak, ja jestem właśnie dzisiaj smutnym grunciarzem. Mam brania, no kurwa, no ten. Już jest rozkminione. Zamówię ci za, za lekki koszyk. No jakie?
Kolejny dziuniek.
Trzeci.
Trzeci. Mała kilóweczka.
No. Chwilowo się za, zadławił. Dobra, teraz robimy eksperyment. Moja zanęta już się skończyła. Dosypaliśmy towar Marka. Mojego tutaj był dosłownie koszyczek. I teraz zobaczymy, czy to, czym, że Markowi nie brały ryby, była kwestia towaru, czy tak jak ja twierdzę, czy tak jak ja twierdzę, że źle podaję towar.
Trzy ryby mi brały, mówię ci. Przed chwilą miałem tak samo przecież.
Może trzy minutki w wodzie, zestaw kolejny.
Tak, i udowodniono, że moja zanęta jest lepsza, trzy minuty w wodzie.
<laughs> Marek twierdzi, że ma lepszą zanętę, bo szybciej sprowokowała leszcze do brania.
Tak, to nie chodzi o zanętę, mówię ci, to chodzi o koszyk.
Czyli generalnie
No nie ten, no jaki ten, no łowisz, no, no, u ciebie widać branie, że jest branie, a u mnie odbija, bum.
Marek się, Marek się <laughs> tłumaczy, Marek się tłumaczy od dwóch godzin, czemu nie połapał. <laughs>
No mam branie, <laughs> co mam ci poradzić? To nie o to chodzi. Nie chodzi o zanętę.
Nie. Sam ten śluz.
Drugi. Czyli to nie chodzi znowu o zanętę? Zanęta znowu pa. Widziałeś?
Chodzi o...
Co, poniżej trzech minut?
Chodzi? Nie, trochę dłużej, teraz z pięć minut już.
No to trzy i pół.
Chodzi o zestaw.
Około, około trzech i pół minut.
Skoro kulka łowi, zanęta łowi, to znaczy, że nie łowi zestaw.
No tak, no mówię ci, no znowu miałem tutaj ten, odbiło mi. <laughs> Ale no co mam z tym zrobić?
Zaciąć. Ostatni dzisiaj.
No to no i ten, było odliczanie, było odliczanie. <laughs>
No.
Nie żyje. Na filety go, dawaj go na filety.
Ej.
A i odpłynął, pa.
Co się zahaczył jeszcze?
Na szczęście. O.
Dobra. Deszczyk zaczął padać.
I zaczął ryby brać.
I no, ryby zaczęły brać, a my skończyliśmy łowienie. Generalnie no, dla mnie genialna sesja. Nie, Marek?
Co, spoko, ja też.
Ryba, ryby w pewnym momencie tak się wkręciły, że praktycznie co pięć minut maksymalnie było branie.
Trzy ryby złowiłem. No tak, a tylko jak zanętę złowiłeś na moją, ten, zmieniłeś na moją.
Tak, jasne. No, fajnie. Łowienie selektywne spra- sprawdziło się. Chcieliśmy odławiać tylko duże ryby. No i duże ryby odławiałem. Złowiłem tylko jedną rybę innego gatunku. Także udało się.
Tak.
Dobra, ja się pakuję, bo zaczyna lać. Dobra, do zobaczenia na następnej relacji.
A ty największego leszcza złowiłeś, a ja największą płotkę.
Cześć.